Słuchajcie, widziałam impostora i wiem, kto to jest. To jest on. On ciągle tutaj e, wygrywa. To znaczy, że on jest impostorem.
Co ty z tymi impostorami? Przecież już nikt nie gra w tego Among Usa.
Ale ciągle możemy używać sos.
Sus? Among Us, moi drodzy. Czemu wy mów-, czemu mówicie Among, Among Us?
Among Us. Taki mem był po prostu.
Wszyscy tak mówią? Aha, dobra, okej. No dobra, no może, nie wiem, bo ja nie jestem za tym, żeby niepoprawnie mówić w jakimkolwiek języku. Tak jak burgir na przykład. Oczywiście, że nie burgir, tylko burger.
Burger.
Dobra, przestańmy z tym, zróbmy to, co mamy zrobić.
Ale my co robimy tutaj?
Bo czeka na ciebie y, kiszona kapusta z cukrem.
Właśnie, dzisiaj będziemy... A to jest dzisiejsza kara do Try Not to Laugh, albo inaczej też Watching Memes.
I z solą. Kiszona kapusta z cukrem i z solą. Karą dzisiaj jest właśnie kiszona kapusta z solą i z cukrem. Myślę, że będzie przepyszna, o czym zobaczymy, kto się przekona. Dawaj, panie memy.
Moto ty, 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 ty.
Z czego to było? Z jakiego filmu, pamiętasz?
Ten Terminator, a nie Predator, a.
Predator. Tak jest. Aha. Szybko to wpisał. Bo kto nie lubi pan... Co się gapisz? Bliatman! Z Rosji. Stary, co się stało? E, nie, nie, nie. To jest ściema. To jest, widać, że ustawka. Ale czary mary, no. No i co tam narysował?
Znowu. Jak?
No tak, na tym polega muzyka. Muzykę możesz wykrzesać z wszystkiego.
To jest z filmu. Taka była scena.
Oj.
O nie, trafi idealnie w...
Jakieś ostatnie słowa?
L I S?
Okej. N I C, N Y C, New York City, N Y C. Respect, I Q. Boom. Rozwalona w ping-ponga. Naprawdę miś zatrąbił?
Ustami potrąbił.
Znaczy miał tyłkiem zatrąbić?
Mógł. Wow.
To chyba widzieliśmy ostatnio.
Imagine if you picked up your dog and then.
<laughs> O nie, piesek się zaplątał z panem.
<laughs> O, znowu kolejny piesek.
I znowu się zaplątał.
O nie, znowu będzie coś złego.
Hej.
A.
Oni sobie poradzili z wszystkim. <laughs> Nawet...
No piesek najcieplejszy. Eye contact practice. O-o.
<laughs>
<laughs> Znowu to.
Dużo będzie.
Z tego drawing? To już było w ostatnim.
O nie.
Czy to jest rosyjski Superman? Tak, to jest rosyjski Superman.
Nie, to jest przecież ten. <laughs> Wesołe miasteczko. O nie, znowu Hello Peter.
Hello Kitty. To, to by pasowało, ale to by pasowało naprawdę w opór. A to widzia, widzieliśmy ostatnio.
Mhm. <laughs> Nie no.
To nie. Co gość próbuje zrobić? Wyłączył mu komputer.
Bo on od tyłu jest.
W, w, w. <laughs>
<laughs> Co się stało?
Dał mu żółtą kartkę, ale to tamten mu dał żółtą kartkę.
Truck carrying a truck, carrying a truck, carrying a truck.
And your dog ain't chopping your papers, you ain't living right. I get my dog to proofread my shit. Kanye, did you put your fingers up your booty?
To jest jakaś sroga kompilacja. Eje!
Gentlemen, I, I, I think my brain just committed suicide.
To... <laughs>
Nie wiem, czy chciałbym jechać tą windą.
Hey, bro, what you got? You got that beef jerk me.
Co, o co tu chodziło?
I mean beef jerk me. I mean beef jerk me. I mean jerk me. I mean jerk me. I mean jerk.
Beef jerky.
To był karling, ale oni wyglądali, jakby byli stormtrooperami.
Crash this car.
Naprawdę, pies ukradł jej mikrofon i uciekł. To tylko w Rosji, pewnie wynajęty był. All dreams have a meanings. Moje, moje sny. <laughs> Masz tu pieniądze i co tam? Możesz wejść do dyskoteki dla kociaków.
Three seconds? Dude, how could anyone fuck this up? Three seconds? No problem, baby.
<laughs> Brawo.
Hack your wife uh, TikTok account.
Zapach benzyny.
O nie, świnka!
So I'm really excited because I just
Widziałeś, co chciał zrobić? Chciał ukraść czyjąś własność. Czyjąś paczkę chciał ukraść, a oni mają kamerę, która się włącza w momencie, w którym ktoś podchodzi. Więc bardzo dobra nauczka.
Day for my toilet.
Nie kradnijcie czyjejś własności.
Czy to jest wygodna toaleta?
Knob, and when you start
This is the normal sized nut, and this is the world's largest nut. No! Fuck you! No! Hey! Get the fuck out! Get the fuck out!
Y'all need to train him. He said, he said, I ordered two uh, twenty pieces, right?
Co to jest?
I ain't finna get you. I ain't finna get him. Hey, Zimbabwe. Booyah, fuck, hey.
Nie wiem, czy mam się śmiać, czy co.
Też nie wiem, o co chodzi.
Ass, dog. This nigga told me I'm just give you ten more. That's thirty, bro. I ordered forty nuggets. I ordered forty nuggets, bro. Get that. This nigga high and watch out. I ain't gonna get you. All your aunties gonna see your little short ass. Get your little short ass over here.
What do you do for a living?
Um, I'm a sick.
Hey, yo,
Dobra randka.
No!
W drugą stronę się otwierały drzwi. No, jedz. Jedz śniadanko.
Are you trying to smother my ass?
On chciał na niej położyć.
Chciałem udusić.
You want pizza there? Who you gonna call when games are there? Who you gonna call when there's an animatronic there? Come down to Freddy Fazbear Pizza Fredbear.
W tym Związku Radzieckiego. Na tym zakończymy.
Przed świętem.
Maciek dwanaście, Tymon
Eee.
Nie, nie.
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery? Myślałem, że mniej się razy śmiał. No dobra. To przygotuję ci pyszną kapustkę.
Mm. Idź. Ja się boję, mama. Oni chcą mnie zatruć.
No, tego cukru to też niedużo sypnę.
Mm. Mama. Mamusiu.
<laughs> O, Tymon zaczął mówić mamusiu. <laughs> Jest, jest dobrze.
Teraz to mamusiu.
Tak, teraz to mamusiu. Wsuwaj.
Ja poraziłem się prądem, nie mogę tego dotykać.
No widzę. No dawaj. Cyk. Mmm. Mmm, jakie dobre. Niam, niam. Kapustka z solą i z cukrem. Mm. O Jezu. Nie da się, nie da się określić tego smaku, co to jest po prostu. Przez cukier i sól, która jest, to jest słodkie, kwaśne i słone jednocześnie.
Widziałem się na następnym odcinku.
Do zobaczenia, pa pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!